Znajdujemy się w leżakowni największego na świecie producenta miodów pitnych.
Zgadza się.
Tutaj, w tym pomieszczeniu, znajduje się
36 zbiorników po 25 tysięcy litrów, co daje nam objętość około miliona litrów.
morze miodu pitnego.
Morze miodu pitnego. E, Leżakują tutaj miody półtoraki, dwójniaki, trójniaki i czwórniaki.
Proces produkcji takiego miodu pitnego wymaga odpowiedniego czasu. O- Oczywiście oprócz tych warunków, które tu Państwo zapełniacie, zapewniacie.
No, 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 na takim e, najwięcej czasu zabiera oczywiście leżakowanie. Trzeba być najbardziej wtedy cierpliwym, ale fermentacja też jest dłuższa niż e, wina gronowego. No i potem też jest e, zabiegi pielęgnacyjne, gdzie trzeba ten miód po prostu doprowadzić do takiej formy, jaką możemy potem kupić w sklepie.
Czy tutaj w trakcie leżakowania Pan dokonuje, czy Państwo dokonujecie jakiej- jakiejś kontroli, weryfikacji tego, co, co zachodzi w tych beczkach, kadziach?
E, To znaczy tak, oczywiście co miesiąc są badania przeprowadzane e, przez laboratorium kontrolne nasze na podstawowe parametry, a także e, organoleptycznie sprawdzamy jakość tego miodu i smak tego miodu.
E, Organolep...
Czy on już się nadaje do kupażu, czy jeszcze należy chwilę poczekać?
Organoleptycznie brzmi smacznie, zwłaszcza w przypadku miodu.
<laughs> No tak, to, to się zgadza, to się zgadza.
Państwo eksportujecie polski miód pitny na stoły y, w, w, tak praktycznie wszystkich krajów świata.
Tak myślę, że to jest cały świat. y, Może próbować naszego polskiego miodu pitnego, który jest gwarantowaną tradycyjną specjalnością.
I posiada odpowiednie oznakowanie tak, Unii Europejskiej.
Certyfikat, tak, tak, tak.
I pamiętaj, świętokrzyski miód to prawdziwy cud.